Witamy Was u nas na kanale. Dzisiaj będziemy sobie testować rację żywnościową, którą dostaliśmy od znajomego żołnierza, który zwrócił skąd?
Z granicy polsko-białoruskiej.
No, bo był tam oddelegowany i takie racje dostawał. Jedną nam sprezentował. Dzisiaj ją co, skosztujemy, zobaczymy.
Przetestujemy, co tam dostawał na froncie.
No nie na froncie, tylko na granicy.
O, no. <laughs> No.
Ale to dobra. To czekaj, zobaczymy, czy da się normalnie urwać, bo powinno.
Nie,
Mówisz, że musi być nóż do tego?
no jak widziałem innych osób, co nagrywają rację, w ogóle zębami próbowali niczym.
No dobra. Trzeba nożyczki albo nóż. Aha, to nawet nie wiedziałem. Też oglądałem kilka osób, co racje żywnościowe testują.
Testują.
I powiem Ci tak, że byłem strasznie ciekawy, jak to smakuje.
Ja też, bo mój tata też był w wojsku, ale mówił, że to są całkowicie nowe racje.
To inne, ja byłem prawie 20 lat temu w wojsku. I te racje to dostawaliśmy puszki tak naprawdę, jakiś baton, którym można było zabijać ludzi.
I to tyle.
No, taki twardy był.
I to w ogóle jest bardzo dobry pojemnik na wodę.
O, tu mamy ten podgrzewacz.
O, podgrzewacz chemiczny.
To zawsze byłem ciekawy, jak to działa, że dajesz tylko wody, a ona podgrzewa to tak, no nie, że zagrzewa żywność.
Nie?
No nie ciekawe.
No właśnie.
Co tu mamy? Taki dżem.
Jakiś dżem. No to ja to wyjmę z tej folijki.
Gulasz angielski.
Jestem ciekaw tego wszystkiego.
O, słynne, słynne pancerwafle.
O!
Kurde, no w wojsku nikt tego nie lubił, ale każdy jadł. O, słomka.
Jestem bardzo właśnie tego ciekaw, tych wafli.
O, batonik. Ja jestem batonika ciekawy.
Ja też, bo ponoć są proteinowane.
Bo jak tata dostawał batoniki w wojsku, to one były strasznie twarde, ale były dobre. Ogólnie były super, no nie w porównaniu do tego, że praktycznie nie mieliśmy co jeść tam.
O, łyżka jednorazowa i papier. Chusteczka.
A, tu ten bigos z kiełbasą, to jest to, bo źle wyciągłem. O, to mamy, dobra, zobaczmy co dalej. Chusteczki, jakieś cukierki, cukier, tak?
No.
Sól pewnie i pieprz będzie jeszcze w jednym. I jeszcze, no trochę biedne, no nie? To chyba na jeden posiłek, no nie?
Ale...
Miał być taka racja.
No... Tu będzie herbata.
Do picia jest i no co? To jest herbatka rozpuszczalna?
A tu jest papier toaletowy.
A, to będzie klasyczna pewnie. Mówisz? Otworzymy?
Otwieramy. To jest, nie, tu jest herbata. To tu będzie kawa. Nie.
Tu jest herbata granulowana, tu są chyba jakieś rękawiczki do czyszczenia, tak. To jest papier, to jest strunówka i to też jest papier, cukierek, drugi cukierek.
To testujemy najpierw cukierki, co? Gumy dwie.
Gumy, gumy to na końcu.
Cukier, tak.
Cukier.
No, cukier, tak jak mówisz, cukier.
To testujemy najpierw te.
Nie.
Nie?
A to pieprz. Dobra. Poukładajmy sobie trochę tutaj.
To te bardziej konserwy nie, to damy w jednym miejscu.
Czekaj, tak. Tak, tu mamy podgrzewacz, to co? Bo ja proponuję podgrzać ten bigos w tym podgrzewaczu.
Wafle. Bigos. Tak.
I będziemy kosztować, jak to się będzie podgrzewać, wszystko po kolei, co?
No tak.
No to dobra. To walczymy z podgrzewaczem.
Tylko jak to się robi? A, dobra.
A, dobra, już wiem.
Tu jest, trzeba to wyciągnąć.
Wyciągamy.
I tu trzeba wodę dać.
Ja wiem, tu trzeba urwać.
Tylko to się bardzo szybko robi gorące, więc...
Wiem, domyślam się. I lecimy, tak.
Najpierw włożę.
Musimy włożyć tą konserwę, tak jak tu pokazują i mówią, objaśniają. Na to, no nie?
Tak.
Tak. Teraz wodę.
I lejemy dotąd.
Już jesteśmy po krótkiej przerwie.
Nie włóż to tu od razu.
Nie, nie, najpierw to trzeba tutaj wody nalać chyba.
Dobra.
Lej wody.
Nie, bo to od razu się wrzące robi.
Dobra, lej wody, bo tu tak jak, tak z instrukcją jest napisane. Mało. Teraz pokazuję to złożyć na pół. Jezu, to się tak wypłynęło. Składamy na pół. I teraz do tego. I co, odstawiamy.
No.
Ej, widzisz, jak to bąbluje?
Może nie tu. To trochę dalej, no.
Nie wiem, gdzieś to położymy. Nie sprawdziliśmy ile minut, ale dobra, to się musi podgrzewać.
To co, testujemy?
No, pancerwafle z dżemem.
Ojejku, moje marzenie się spełnia. Ojej.
Ale jak on wygląda dziwnie.
Taki choćby galaretka.
No. Czekaj, trzeba by było... Ale tu jest tej racji, powinien być nóż, nie tylko łyżka.
Ojej, a to, bo to, poczekaj.
Bieda.
Testować na... Pa, ja mam! Tato! Mam! Trzymaj pancer wafla.
A ja wiem, jak to smakuje. Dawno tego nie jadłem, bo nie jadłem, ale pamiętam smak.
Jak wafle?
I pamiętam, że to było takie twarde.
Dżem.
Było to twarde, no mega twarde to zawsze było.
Nie przepadam za dżemami, ale dobre.
No byłem.
No.
No. Dobra.
Zachowamy.
Daj no jeszcze tego dżemu.
Ale ja dokończę próbę.
Powiem ci tak, jak byłem młodszy, to zęby tak nie bolały potem jak teraz.
To co, baton?
No dobra, jak na słodko, to na słodko lecimy z batonem. Czekaj. Dobra, zaraz to do śmieci wyrzucimy.
Baton wygląda tak.
Fajnie wygląda. No mi nie, sam będziesz jadł. <laughs> Z góry tak by trochę papierowy był, ale mus jabłkowy.
Lekka wiśnia.
No ale coś tam jeszcze. Dobry.
Mhm.
Ogólnie dobry. Jeszcze gulasz angielski nam został.
Mogę otworzyć?
A już otworzyłem. No jak konserwa turystyczna zwykła, no. W środku.
Czuć taką rybę. Jest tam w ogóle taką galaretką.
Nie, to nie jest ryba. Chcesz kawałek? To jest normalne. Jak konserwa taka, wiesz. Podobne dostawaliśmy, tylko że my duże takie puszki my mieliśmy.
O, jak karma dla psa.
Karma dla psa. A jadłeś karmę? Nie, normalna mielonka. Normalna mielonka turystyczna. Jest to do zjedzenia jak najbardziej.
Jakby był...
Nie sprawdziliśmy ile minut to się podgrzewa, teraz nie ma jak, ale to dobra.
To teraz
Co, herbatę wypijemy? I później przejdziemy do bigosu. A ja zjedz ten batonik jak chcesz.
mógłbym go jeść na co dzień.
Herbatkę też już mamy. Jak widać trochę mętna. Tylko dlatego, że zawsze zalewam ją zimną wodą, to granulowane nie lubię zalewać ich ciepłą.
Bo jest i fajno.
Nie, bo jest ciepła, ja wolę herbatę na zimną, no nie?
I co to ryby?
No, jak herbata, pewnie cytrynowa, no nie?
No. Ale słodka. Powiem ci.
Dobra herbata, normalna, zwykła herbata granulowana, cytrynowa.
Bez cukru? W ogóle jakbyście to słyszeli, jak to
Dobra, ale Kuba, trzeba sprzątać po leku, żeby...
odkładamy. Jeszcze te pancer wafle zostawię tą drugą paczkę.
Ja tego nie zjem, no nie, bo ja się już najadłem w wojsku, a poza tym jest to dla mnie za twarde.
Twarde.
Dżem dobry.
No.
Dżem jest spoko.
Z dżemem jest to nawet do zjedzenia.
Ale w ogóle dżem jest naprawdę pyszny, no nie? Szkoda, że go tak mało dają, bo jest naprawdę dobry. Ale co się dziwić, do 4 wafli.
Wafli, no, herbatników zwał jak zwał to, no nie?
Pancer wafli.
No, tak na to my mówili.
A niektórzy się śmieją, że...
Zjadłeś całego batonika?
No, przepyszne.
Czekaj, weźmy to, ja chcę zobaczyć, jak długo to mam potrwać. Bo to powinno tutaj pisać, a wcześniej my nie zobaczyli. 12 minut, dobra. To robimy cięcie i czekamy. Chyba co, Kuba, 12 minut minęło, bierzemy się za bigos.
Tak, i w ogóle...
A my, jak myślisz, będzie lepszy ten niż mama robi?
W sensie, nie wiadomo, bo...
Wątpię. Wątpię.
Jak to syczy.
Zagrzało, zagrzało, ale nie jakoś tam specjalnie. Może za krótko? Albo źle my po prostu zawinęli.
No.
Czekaj, wytrzemy.
O, papier toaletowy. Nie.
Wytrzemy stół od razu, bo szkoda,
Żeby to wsiąkło.
żeby było mokre.
Jak to się gotowało, to no...
No wydawało dźwięki, no.
No, śmieszne. O, ciepło, ciepło. <laughs> Daj.
Wiesz, nie chcę rozwalić.
Wow. Wygląda jak mamy. A pachnie jeszcze lepiej.
Powiem tak, szczerze mówiąc,
Że nie wygląda najgorzej.
że lepiej wygląda nawet niż bigos w tych słoiczkach, co się kupuje.
No, no, no.
Mięso lepsze i ogólnie ciekawiej to wygląda. Ale czy jest lepsze smaku? Odważny?
A ważne.
To atakuje.
Wezmę to. Ładnie pachnie. Mhm.
Smakuje?
Niebo w gębie.
Smakuje, mówisz?
Lepsze niż mamy.
Zobaczmy jeszcze mięszkoska.
Lepsze niż mamy. Ale ty miał się...
To nie mów nawet mamie, bo nigdy nie zrobi tacie bigosu. Będę musiał biegać za kolegą, żeby mi racje żywnościowe z bigosem dawał. Powiem tak, mięsko, fajna struktura.
Ale się nie przygotowało.
Nie, za krótko my mieli. Nie jest tak ciepło jak powinno. Tuściutki, mięsko fajne, ta struktura tego mięsa nie jest takim jakimś kurde kapciem. Bigosik jak bigosik. Trochę może pieprzu by się przydało. Kwestia smaku, gustu wiadomo, no nie, lekkiego przyprawienia. Ale jak coś, to pieprz jest.
Wiem.
Soli nie ma, no nie.
Weź na cukier.
Ale za moich czasów, jakbym takie racje dostawał żywnościowe, jak robili Dzień Szczura, no nie, czyli odszczurzali kuchnię i zamykali i dawali nam racje żywnościowe, to bym był zadowolony, jakbym coś takiego dostał, w porównaniu tego, co dostawałem.
To by się...
Dobrze, co? Cukierki wam nie będziemy mówić, bo to jest zwykły jakiś tam zozol w innym opakowaniu albo landrynek kawowy i gumy miętowe. I co, Kuba, dojadamy i się żegnamy już, tak?
Mhm.
No to się pożegnaj z widzami naszymi kochanymi.
Do zobaczenia do następnego odcinka i miłego dnia.
I co, żeby zostawili?
Łapkę i suba.
Oczywiście, pozdrawiam.
A łapka musi być w górę.
<laughs> Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Do następnego, pa.